Wskrzesiciel. Pić mi się chce. Czekam, aż wymyślą hełmy dla astronautów, w których da się zamontować dwie puszki z napojami i słomkami doprowadzić je do ust, stwierdził Houn. Tak, tak. Gadaj cokolwiek, co da nam tu na mostku pewność, że twój mózg jest najwyżej w minimalnym stopniu pozbawiony tlenu i kończ już to spawanie, odpowiedział kapitan Pontów. Już kończę i powłoka po obtarciu przez meteoryt prawie jak nowa, odparł Houn. Dumny ze swojego dzieła wracam. Kolejny minikryzys, zażegnany na tym spokojnym locie, rzekł do siebie Pontów, gdy jego wzrok przykuła biegnąca w jego stronę doktor Hani. Kapitanie, kapitanie, niezidentyfikowana planeta przed nami, nie było jej wcześniej widać na radarze. Jak to nie było wcześniej widać, odparł Pontów, przybierając swój typowy, dupkowaty ton, rzeczy nie mogą wpierw nie być, a potem nagle być. Chyba że się naczytały Georga Berkeleya i uznały są tylko jeśli akurat ktoś na nie patrzy istnieją. Nie umiem tego wytłumaczyć, odparła Hani, Ziemia też jest zaskoczona. Co to za poruszenie? Spytał Houn wchodząc, jesteście tak podnieceni jak lis po wygraniu karnetu do kurnika. Błąd radaru albo niekompetencja szczurów gruntowych, w każdym razie musimy to sprawdzić, odrzekł kapitan. Przed lądowaniem załoga zaczęła badać charakter nieznanej planety, kwestie składu chemicznego atmosfery, siły przyciągania i toksyczności nowego lądu były kluczowe, by przygotować się do nowej misji. Hani nasłuchiwała, czy na planecie nie zamieszkują jakieś inteligentne formy życia, które widząc ich nadlatujący statek, próbowałyby się w jakiś sposób skomunikować. W całej historii żeglugi kosmicznej zdarzyło się to całe zero razy, chociaż jak zauważała część naukowców, kosmici nadlatujący na Ziemię też niekoniecznie uznaliby en masse ludzkość za istoty myślące. Nagle między statycznym szumem coraz wyraźniej dało się usłyszeć ludzki głos: mamusiu, czy to ty? Hani zamarła w przerażeniu. To był głos jej córki Rebecci. Rebeka nie żyła od pięciu lat. Hani po otrząśnięciu się z transu postanowiła nie mówić reszcie załogi, co usłyszała, by nie uznali, że zwariowała. Czas po śmierci córki był ciężki, terapia nie zawsze skuteczna, a jej niedomagania topione w alkoholu. Pontów w ciszy patrzył na wyłaniający się zza horyzontu twór. Nie czuł się pewnie, mimo pełnej automatyzacji, trójosobowa załoga do rutynowej misji badawczej, to w jego mniemaniu nieco mało, by rzucać się na eksplorację nieznanej planety. Jeśli to w ogóle planeta, mógł to być przecież obcy statek kosmiczny, czy wielki organizm żywy. To mogło być wszystko.
Jednak przy całym jego strachu kołatała też w nim wyraźna nutka radości. Miał nadzieję na coś takiego i silnie w to wierzył, że w końcu stanie się coś, co spowoduje, że jego kariera, jak jego statek dotychczas, nie będzie leciała w próżnię. Houn udawał kowboja ujeżdżającego niewidzialnego konia i machającego równie niewidzialnym lassem, krzycząc icho, szykując się do niespodziewanej wyprawy na tej dotychczas nudnej misji. Ich statek kosmiczny pozostał na orbicie nowej planety, nazwanej roboczo Totsittok, a mniejszy wahadłowiec z Hani i Hionem na pokładzie wyleciał na eksplorację. Lądowanie przebiegło bez zastrzeżeń. Hani zdziwiła się dwukrotnie, za pierwszym razem, gdy czujniki wahadłowca wykryły, że poza lekkim niedoborem tlenu, atmosfera jest tożsama z ziemską. Za drugi, gdy zauważyła, że Houn niesie ze sobą nieznane urządzenie w futerale. Co to jest? Spytała. Gitara odrzekł, nie mogłem sobie darować okazji, by zostać pierwszym, przynajmniej ludzkim, grajkiem na Totsittok. Patrz na to, w tym momencie dał popis wokalno-instrumentalny. Echa, faceci, wy nigdy nie dorastacie, odrzekła znużona Hani. Ano nie, a wiesz, na co prócz grania mam ochotę? Na pączki, odwróć się. Jej oczom okazał się spory stos przypominający ziemskie pączki oblane czekoladą, leżące na zboczu skały. Houn wziął jeden i zaczął go ściskać. Hmm, w dotyku też się wszystko zgadza. Nawet nie próbuj tego jeść, zabierz tylko trochę do analizy. Skąd do cholery pączki tutaj? Czyżbyśmy nie byli pierwszymi ziemianami na tej planecie? Wtem umilkła, gdy do jej uszu dobiegł znajomy głos: mamo, mamo, przyszłaś po mnie. Ej Hani, to może zakład o to, że te przedmioty naprawdę są pączkami? Stwierdził z błyskiem w oku Houn. Gdy nie usłyszał odpowiedzi, zaczął rozglądać się wokół, lecz nikogo nie dostrzegł. W tym czasie Pontu wpisał na statku zaczątek raportu o eksploracji nowej planety, a właściwie nadzorował i sterował A I, które to robiło. Myślał o tym, jak ludzie lubią komplikować sobie życie. Kiedyś za wiadomość wystarczyłoby Veni, Vidi, Vici. Teraz trzeba pisać wielostronicowe raporty i po jaką cholerę? Cywilizacja ludzka opiera się na uwygadnianiu sobie życia. Gdyby nas zadowalało status quo, nigdy nie wyszlibyśmy z jaskiń i nie porzucili gospodarki zbieracko-łowieckiej. A w administracji na odwrót, coraz więcej papierów, w których wytwarzaniu tresuje się już dzieci, zadając wielokartkowe odpowiedzi na trywialne pytania, co wymusza pisania raz po raz tego samego zdania na sześć różnych sposobów.
Generalnie krótkie formy są wystarczające, autorowi dziecięcych bucików, ponoć samemu Hemingwayowi, wystarczyło sześć słów, natomiast wielu autorów znakomitych nowel przynudza niemiłosiernie popełniając powieści, bo wszelkie poboczności są w nich zbędne, robić solidne poboczności. W tym opisy to sztuka, w której mistrzami jest niewielu lepkości i pleśnie pensjonatu pani Wokers, ojca Goriot. Recenzje muzyczne, sprzętowe i kosmetyczne z American Psycho w końcu dziesięciu pokoleń kłócących się. Now. Kowców Ulema, to jest sztuka, natomiast współczesnej Elizie Orzeszkowej mogłaby wyjść całkiem zgrabna nowela. Po czym przypomniałaby sobie, że wydawca płaci jej od kartki, skonstatowała, za co ja mam K R W A jeść. Po czym kazać A I podorabiać generyczne opisy przyrody i otrzymalibyśmy nad Niemnem, jakie znamy i kochamy. Wtem rozważania Pontowa przerwał sygnał radiowy od Hiona. Kapitanie, kapitanie, Hani zniknęła, powtarzam, Hani zniknęła. Jak to? Co się stało? Nie widziałem samego momentu zajścia, ale znalezione ślady wskazują na brak osób trzecich, jakby biegła w stronę tej wielkiej świątyni. Wielkiej świątyni? To oznacza obecność istot myślących. Wracaj natychmiast po mnie, razem udamy się na eksplorację. Tak zwana świątynia była ogromnym budynkiem wzniesionym z kamieni wyciosanych z okolicznych skał, zwężającą się ku górze, jednak nie posiadającą piramidowego stożka, a sufit. Nie był on szczelny, wyciosano w nim bowiem podłużne otwory, pozwalające na dostęp światła z księżyców planety. W środku ciągnęły się duże korytarze, które w równych odstępach umieszczone były graniastosłupy czworokątne, wysokie na troje ludzi. No to nasze szczęście się skończyło, skonstatował Pontów. Ślady Hani były widoczne na zewnątrz. Tu szukamy po omacku. Ciekawe, co jest w tych kamiennych lodówkach. Spytał Houn i nim Pontów zdążył zareagować, pchnął kamienną pokrywę, która zaskakująco łatwo się przesunęła, a ze środka runęło ciało wyglądające jak olbrzymi człowiek z głową psa. Kretynie! Dało się słyszeć zduszony krzyk Pontowa. Obaj ostrożnie zbadali ciało i upewniwszy się, że mają do czynienia z nieboszczykiem, ruszyli dalej. Wciąż żadnego śladu Hani, ale pięć graniastosłupów dalej znów leżało ciało. Tym razem, mimo gabarytów podobnych do poprzedniego, wyglądał zdecydowanie ludzko jak młodzieniec. Dodatkowo obok leżała tarcza i miecz. Ich uwagę od zwłok odwrócił dźwięk znajomego głosu. Hani! Tutaj jestem! A to moja córka Rebekę, rozpromieniona Hani, pokazując uśmiechniętą dziewczynkę. Ale jak?
Spytał Pontów. To proste, wierzyłam, że ona gdzieś żyje i że tu ją spotkam. Do Pontowa powoli zaczął dochodzić charakter tej planety, on wierzył, że w swojej karierze natrafi na nową planetę. Houn. Kretyn wymyślił sobie pączki, Hani spotkanie z martwą córką. W związku z tym wiara jednej osoby wystarcza, by wytworzyć tu byt. Natomiast czym są te zwłoki? Wtem do niego dotarło Houn, Hani, musicie wyrzucić ze swoich umysłów wszelką mitologię. Krzyknął.